Jak przenieść wiadomość e-mail jako zadanie do Asany? Takie pytanie otrzymuję bardzo często i tutaj mam dla Ciebie trzy gotowe rozwiązania. Rozwiązanie numer 1. Przejdź do projektu, w którym chcesz utworzyć to zadanie, przejdź do ustawień tego projektu i skopiuj adres e-mail tego projektu. Każdy projekt w Asanie ma swój własny adres e-mail. Następnie wróć na swoją skrzynkę mailową, odszukaj wiadomość i prześlij ją na skopiowany przez Ciebie adres e-mail projektu. Efekt? W Asanie pojawi się zadanie, którego temat będzie taki sam jak temat wiadomości. W opisie zadania pojawi się treść tej wiadomości, a załączniki z wiadomości zostaną zapisane jako załączniki w tym zadaniu. Pamiętaj o tym, żeby przypisać to zadanie do odpowiedniej osoby i wskazać datę wykonania. To już robisz z poziomu Asany. Rozwiązanie numer 2. Jeżeli korzystasz ze skrzynki Gmail bądź Outlook, to zainstaluj koniecznie dodatek Asana for Gmail bądź też Asana for Outlook. Zaletą tego rozwiązania jest to, że Ty tworzysz zadanie w Asanie dla danej wiadomości bezpośrednio z poziomu skrzynki mailowej. Nie musisz przechodzić do Asany, nie musisz pamiętać adresów e-mail. Możesz też od razu z poziomu tej wtyczki przypisać to zadanie do odpowiedniej osoby i wskazać datę wykonania. Jest jeszcze jedna zaleta. Jeżeli komunikacja będzie się dalej toczyć w danym wątku mailowym, to każda kolejna wiadomość zostanie zapisana w zadaniu w Asanie jako kolejny komentarz. Więc wszystko automatycznie później się już aktualizuje w takim zadaniu w Asanie. Jest jeszcze trzecie rozwiązanie. Jeżeli udostępniasz swój adres e-mail na przykład potencjalnym klientom, żeby oni mogli w ten sposób składać zapytania ofertowe, to tutaj polecam Ci zrezygnować ze skrzynki mailowej i po prostu w Asanie utworzyć dedykowany projekt, a w nim formularz. I zamiast udostępniać skrzynkę mailową, udostępniasz wtedy formularz. Za każdym razem, kiedy klient uzupełni ten formularz, to w tym projekcie utworzy się zadanie z wszystkimi informacjami zebranymi w tym formularzu. Dodatkowa zaleta, dzięki temu, że tutaj tworzysz pola w formularzu, możesz wymusić niejako na kliencie to, żeby dostarczył Ci wszystkie niezbędne informacje, żebyś Ty mógł taką ofertę dla klienta przygotować. Przetestuj wszystkie trzy rozwiązania i napisz w komentarzu, które z nich sprawdzi się u Ciebie najlepiej.